Miliczjada. Zapraszamy nie tylko na smaczną pizzę.
Maria Wilgosz, zapraszam do kolejnego wydania Faktów Milickich. W dzisiejszym wydaniu Święto Policji, Centrum Usług Wspólnych w gminie, ruszył sezon kąpielowy nad Milickim Zalewem. 24 lipca o godzinie 13 na placu Komendy Policji w Miliczu z okazji Święta Policji odbył się uroczysty apel. W tym roku szczególnie uroczyście jest obchodzony ten dzień, gdyż właśnie w tym roku przypada 100. rocznica powstania Policji. Gośćmi uroczystości m.in. byli zastępca komendanta wojewódzkiego Policji we Wrocławiu, włodarze lokalnych samorządów oraz przedstawiciele służb mundurowych. Nie zabrakło też przedstawicieli Milickiej Grupy Rekonstrukcyjnej.
Czołem, policjanci!
Czołem, panie inspektorze! Witam serdecznie przybyłych gości oraz Was, policjantki i policjanci, a także pracownicy Komendy Powiatowej Policji w Miliczu. Tegoroczne Święto Policji jest dla nas szczególne. Łączy się bowiem ono ze 100. rocznicą utworzenia Policji Państwowej, która została powołana ustawą Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej z 24 lipca 1919 roku, a więc dokładnie 100 lat temu. Wspomniana ustawa dokonała unifikacji wcześniej istniejących formacji policyjnych, Milicji Ludowej i Policji Komunalnej, która to następowała stopniowo wraz z umacnianiem się jednolitych struktur państwowych na całym terytorium II Rzeczpospolitej. Na początku II wojny światowej, w czasie kampanii wrześniowej, zginęło lub zostało zamordowanych od 2,5 do 3 tysięcy policjantów. Około 12 tysięcy dostało się do niewoli sowieckiej, z których prawie 6 tysięcy zostało zamordowanych i spoczywa na polskim cmentarzu wojennym w Biedroniu.
W dniu 6 kwietnia 1910 roku po transformacji ustrojowej Sejm Rzeczpospolitej Polskiej powołał policję, która wróciła do przedwojennych korzeni i weszła do struktur międzynarodowych. Od momentu powstania policji do dnia dzisiejszego stoimy na straży przestrzegania porządku i bezpieczeństwa publicznego. Służba w policji nie była i nie jest łatwa. Wymaga od nas konsekwencji i ofiarnego zaangażowania, a także wrażliwości i akceptacji wobec innych ludzi. Policja działa na rzecz i dla społeczeństwa. Dlatego obok stania na straży przestrzegania prawa i walki z przestępczością bardzo ważne jest pogłębianie zaufania społeczeństwa do policji.
Panowie komendanci, panie i panowie policjanci, szanowni goście, którzy tak licznie zebraliście się na tych wyjątkowych uroczystościach. Wyjątkowych, bo jak wspomniał pan komendant, dokładnie 100 lat temu Policja Państwowa została powołana ustawą Sejmu II Rzeczypospolitej. Policja Państwowa jest organem wykonawczym władz państwowych i samorządowych i ma za zadanie ochronę bezpieczeństwa, spokoju i porządku publicznego. Tak stanowi artykuł 1 tej ustawy. Minęło 100 lat i na pewno te założenia są nadal aktualne, bo przecież porządek, bo bezpieczeństwo, spokój to są te ważne elementy, które w codziennym życiu nas dotykają. I tak jak wspomniał pan komendant, powiat milicki jest powiatem bezpiecznym. Wspólnie z przewodniczącym Rady chcemy Państwu pogratulować, podziękować i złożyć życzenia. Pogratulować nagrodzonym, odznaczonym, życzyć Państwu i również pozostałym pracownikom, aby takie właśnie chwile jak dzisiaj były motywacją do kolejnej, lepszej pracy, dobrej pracy, którą wykonujecie, pracy, która czasami wymaga poświęceń, bo i zdrowie, a czasami życie jest zagrożone, o czym my tutaj w naszej małej ojczyźnie wiemy, bo z takimi przypadkami się spotykaliśmy. Chcemy podziękować za to, że właśnie codziennie jesteście w pracy i można powiedzieć, jest to też służba, czyli czujemy się tutaj bezpiecznie, a że problemów jest wiele, to o tym wiemy doskonale, bo kiedy 100 lat temu mówiono o tych trzech elementach, wiadomo, prewencja, wiadomo, inne jeszcze ważne rzeczy, z którymi się spotykamy, ale sens jest nadal taki sam.
No i życzyć Państwu kolejnych sukcesów. Tutaj w imieniu zarządu powiatu, wszystkich radnych mamy taki drobny prezent, oprócz kwiatu i listu gratulacyjnego również prezent taki, abyście Państwo, pan komendant wie na pewno, jak to spożytkować. Także w imieniu wszystkich tu obecnych dziękuję Państwu za zaangażowanie i życzę kolejnych 100 lat owocnej pracy. Dziękuję bardzo.
Ruszył sezon kąpielowy nad Milickim Zalewem. Pod okiem ratowników kąpielisko będzie czynne w godzinach od 10 do 18 aż do połowy września. Na amatorów kąpieli czeka też sprzęt pływacki, który można wynająć. Jakie jeszcze atrakcje czekają na zainteresowanych? Z tym pytaniem zwróciliśmy się do pani prezes Fundacji Ziemia Milicka.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie nad zalewem, na Milickiej plaży z samego rana. Właśnie przyjechali ratownicy, przygotowują plażę dla naszych turystów, dla mieszkańców powiatu milickiego. Proszę Państwa, u nas się dzieje sporo. Zapraszam do polubienia naszej strony na Facebooku Fundacja Rzecz Ziemi Milickiej. Tam się na bieżąco pokazują wszystkie aktualności i wydarzenia, które tu się odbywają. W sierpniu odbędą się również zawody kajakarskie, rodzinne, będą to zawody dla osób indywidualnych, w parach i rodzinnie, zresztą jak w latach ubiegłych. Nasze miejsce wyznaczone do kąpieli będzie czynne w weekendy. No tak przewidują przepisy, że nie może być dłużej. Wszyscy, którzy przychodzą, będą mogli korzystać z naszego sprzętu sportowego i wodnego, to znaczy kajaki, mamy leżaki, które oferujemy za darmo, mamy, proszę Państwa, również nad zalewem dwa boiska do piłki siatkowej, którą też podnajmujemy bezpłatnie dla chętnych. Także atrakcji będzie dosyć dużo, jak na nasze możliwości.
Burmistrz Piotr Lech zaproponował utworzenie Centrum Usług Wspólnych w zakresie kadr i księgowości dla wszystkich gminnych placówek oświatowych i kulturalnych, co pozwoli na zaoszczędzenie około 300 tysięcy złotych rocznie.
Sytuacja, w jakiej dzisiaj znajdują się samorządy, szczególnie te gminne, między innymi nasz, gdzie coraz więcej zadań jest nam zlecanych, przekazywanych bez wystarczających środków na to, powoduje, że musimy szukać oszczędności praktycznie wszędzie. Jednym z takich elementów jest właśnie utworzenie CUW-u, czyli Centrum Usług Wspólnych. Od 2 miesięcy mniej więcej trwa opracowywanie audytu, który pokaże nam, Czy stworzenie takiej jednostki da efekty ekonomiczne, czy stworzenie takiej jednostki da efekty organizacyjne i przede wszystkim pokaże, w jakim zakresie należy tą jednostkę stworzyć. Myślę, że zakończenie tego audytu nastąpi na przełomie sierpnia i września i wtedy właśnie zapadną decyzje co do powstania tej jednostki i co do zakresu jej działania. Jeżeli stwierdzimy, że taka jednostka jest konieczna, to jeszcze we wrześniu na sesji Rady Miejskiej zaproponujemy radnym przegłosowanie utworzenia takiej jednostki, która miałaby powstać od 1 stycznia 2020 roku.
20 lipca już po raz 14 odbyło się w Piękocinie Święto Lasu, na którym bawiło się ponad 200 osób. Organizatorzy przygotowali wiele widowiskowych konkurencji, które nawiązywały do tematyki leśnej. W tym samym czasie w Godnowej odbył się charytatywny festyn pod nazwą Imieniny Bociana, które w tym roku obchodzi jubileusz 10. edycji. A teraz zapraszam na wiadomości pogodowe, które przedstawi Oliwia Ochman. Oliwio, jaka pogoda na weekend?
Po dość chłodnym początku lipca do naszego kraju wraca znów wyższa temperatura. W weekend zachmurzenie będzie umiarkowane i duże, przelotne opady deszczu. We wschodniej połowie kraju również burze. Temperatura minimalna od 13 do 14 stopni na wschodzie, do 16 stopni na zachodzie. Tylko na Podhalu około 12 stopni Celsjusza. Temperatura maksymalna od 21 nad morzem i 23 stopni na północnym wschodzie do 28. Na południowym zachodzie wiatr słaby i umiarkowany, wschodni i północno-wschodni. W czasie burz porywy wiatru mogą dochodzić do 60 km na godzinę.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do kolejnego wydania Faktów Milickich.